Znajdujemy się aktualnie na świecie wygenerowanym przez moda Realistic Terrain Generation i być może część z Was tutaj już skojarzyła, że te drzewa bardzo przypominają drzewa, które się znajdowały na starcie edycji Craftcore'a. Te drzewa, które tak fajnie opadały.
Się beta testy serwera CraftCore. Miały być testowane te drzewa. Bardzo fajnie to działa. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego. Także ogólnie nawet na tych beta testach faktycznie zaoferował nam CraftCore no perfekcyjnie zrobiony plugin na właśnie te drzewa.
I możesz też się zastanawiać tutaj, dlaczego ja to teraz pokazuję, a to dlatego, że wcześniej,
I tych drzew właśnie na starcie Craftcore'a było mnóstwo. Zobaczcie, jak się tutaj chodzi. Chodzi się dokładnie tak jak na starcie edycji Craftcore'a. Tutaj było dużo takich małych drzew, ale też dużo takich wysokich. One tutaj tworzyły wręcz labirynty. Zobaczcie ten podzol. Szablon wykorzystywany do tworzenia tego podzolu jest dokładnie taki sam, jak był na Craftcorze. On powstaje w takich samych skupiskach, o takiej samej wielkości. I w tym momencie jestem na przykład ciekawy, czy CraftCore wykupił tutaj licencję na te biomy, czy jak to wyglądało. W sumie to mi się nie chce za bardzo nawet wnikać, ale moim zdaniem to były najlepsze biomy, które widziałem na serwerach tak naprawdę do dzisiaj. Do dzisiaj żaden serwer nie powstał, który moim zdaniem miałby ładniejsze biomy i miałby ogólnie ładniejszą mapę, bo na Craftcorze ta mapa się z biegiem czasu zmieniała właśnie dzięki temu, że te drzewa, jeżeli się je rozkopywało, to one tak od razu opadały na ziemię. Gracze zbierali drewno z tej ziemi, a inni zbierali liście, bo był konkurs na zamki i właśnie ze zbierania tych liści, które zostały z tych drzew, dało się kupić disco zbroję i bloki potrzebne na budowę zamku. I właśnie dzięki temu, że te drzewa tak opadały, mimo tego, że są strasznie wysokie i w normalnych warunkach raczej nikomu by się nie chciało skopywać ich z góry na dół i by zostawały takie brzydkie latające bloki, co nie? A dzięki właśnie tej mechanice ścinania drzew nie było żadnych latających bloków, wszystkie kawałki drewna leżały na ziemi i mogło się je tak bardzo łatwo skopać, obserwując dookoła, czy nie nadchodzi jakiś gracz. Ja się właśnie zastanawiam, dlaczego te serwery, które są na Blazing Packu, jak odgapiają wszystkie rzeczy, które były kiedykolwiek na Craftcorze i innych serwerach, to nie odgapią tych właśnie tego systemu ścinania drzew. Bo jest to moim zdaniem jedna z rzeczy, w sumie jedyna rzecz, która pozostała, która była na Craftcorze, a na innych serwerach do dzisiaj nie została dodana. Ja nie wiem, czy invicjusz im tam zabronił dodawania takiego systemu ścinania drzew, czy o co tam chodziło, ale ja na pewno bym zobaczył jeszcze jakiś serwer, który takie coś doda. I też to było bardzo przyjemne dla oka, kiedy zakładało się gildię koło jakiegoś lasu, a po kilku dniach edycji tego lasu już praktycznie nie było, nie? Patrzcie, tutaj na przykład znalazłem inny biom i moim zdaniem ten biom też był na Craftcorze. O, a tutaj mamy kolejny rzadszy biom, ale występował i mogę wam to pokazać. O, teraz macie, wyświetla wam się filmik. I właśnie tutaj możecie napisać w komentarzu, czy jakby wrócił CraftCore, to wrócilibyście do tego community na chwilę, albo może na dłużej. Ja bym wrócił na Craftcore'a właśnie i zobaczył, czy dalej będzie przez graczy tak lubiany i czy będą takie długie edycje. A prawdopodobnie CraftCore wróci, bo będzie Blazing Client, a jak sam invicjusz jeszcze na ostatniej edycji Craftcore'a mówił,
że niby nie robimy serwera, Dlatego, że mamy paczkę. Co jest tak naprawdę kompletną bzdurą, bo paczka jest stworzona po to, żeby móc robić tego craftcore'a.
Czyli właśnie, jak mamy Blazing Packa, to na pewno będziemy mieli też Craftcore'a. Tylko musi się ten Blazing Client, prawda, udać.